Jakby to było, gdybym mogła odpuścić kontrolę, mając pewność, że wszystko układa się ku mojemu najwyższemu dobru.
Wszystko układa się ku mojemu najwyższemu dobru. Mogę ufać.
Przyniesie mi coś dobrego.
Każdy nowy dzień przynosi mi coś dobrego.
Miałam pewność, że wszystko jest dla mojego najwyższego dobra.
Wszystko jest dla mojego najwyższego dobra.
Tak naprawdę mnie wspiera i prowadzi ku wolności.
Wspiera mnie i prowadzi.
Wiedząc, że nowy dzień będzie jeszcze lepszy. Wiedząc, że nowy dzień będzie jeszcze lepszy.
Mój następny dzień będzie jeszcze lepszy.
Cieszę się życiem.
Cieszę się życiem. Może być tylko lepiej.
Jakby to było ufać, że wszechświat wie, co jest dla mnie najlepsze. Mogę odpuścić
Wszechświat wie, co jest dla mnie najlepsze. Wszechświat wie, co jest dla mnie najlepsze. Ufam, ufam, ufam,
Mieć pewność, że zawsze i wszędzie jestem bezpieczny.
Zawsze i wszędzie jestem bezpieczny.
Bo Bóg, wszystko wyższa siła jest we mnie i mnie prowadzi.
Wyższa siła jest we mnie i mnie prowadzi. Czuję wsparcie.
Mam pewność, że idę w dobrym kierunku. Jakby to było,
Mam pewność, że idę w dobrym kierunku. Mam pewność, idę w dobrym kierunku.
Zawsze, wszędzie jestem bezpieczny.
Zawsze i wszędzie jestem bezpieczny. Zawsze i wszędzie jestem bezpieczny.
Zawsze i wszędzie jestem bezpieczny.
Wyższa siła jest we mnie.
Wyższa siła jest we mnie. Wszystko, czego potrzebuję, mam wewnątrz mnie. Ode mnie zależy, jaki będzie rezultat czegokolwiek. To ja jestem sceną i pilot, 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 pilot.